Cześć! Witajcie w kolejnym dniu naszej serii sto dni do matury. Dzisiaj omówimy sobie twierdzenie Bezout oraz twierdzenie o reszcie. Na początek, zanim zaczniemy tą jedyneczkę, to przypomnijmy sobie, co te twierdzenia nam mówią. Twierdzenie Bezout mówi nam tyle, że w od x dzieli się przed, przez dwumian liniowy x minus a wtedy i tylko wtedy, kiedy a jest pierwiastkiem tego wielomianu. A jest pierwiastkiem wielomianu w od x. Tą część drugą, czyli tą, która nam mówi, że a jest pierwiastkiem wielomianu, z powodzeniem można by było zastąpić tym, że w od a równa się zero. No bo a jest pierwiastkiem wielomianu, kiedy, kiedy a nam zeruje ten wielomian, prawda? Więc w taki sposób. No i tutaj mamy też jeszcze takie twierdzenie o reszcie. Tak naprawdę twierdzenie o reszcie i twierdzenie Bezout, one są ze sobą bardzo powiązane. I ciężko <laughs> powiedzieć, które wynika z którego. Bardzo często podaje się, że twierdzenie o reszcie jest takim wynikiem troszkę tego twierdzenia Bezout, ale można to też y, tak naprawdę w drugą stronę y, traktować. Y, I to twierdzenie mówi nam tyle, że w od x dzieli się przez ten dwumian x minus a z resztą r. W od x przy dzieleniu przez dwumian liniowy x minus a daje resztę r, wtedy i tylko wtedy, kiedy w od a równa się r. No, czyli wartość tego wielomianu w punkcie A równa się R. I te dwa twierdzenia, one bardzo nam pomagają w momencie na przykład szukania pierwiastków. My często korzystamy z tego twierdzenia Bezout, szukając i rozkładając wielomian na czynniki, a tak naprawdę nawet nie pamiętamy, nie czujemy tego, że rzeczywiście korzystamy z tego twierdzenia Bezout. Prawda? O tym sobie też będziemy później opowiadać przy właśnie okazji dzielenia i szukania pierwiastków wielomianu. No to teraz zobaczmy sobie, jak to twierdzenie Bezout można zastosować i co to nam daje. Dany jest wielomian w od x równy dwa x do czwartej dodać trzy dodać m kwadrat razy x kwadrat minus cztery m x minus dwa m i wiemy, że on jest podzielny przez x minus jeden. Och, miało być <laughs> oblicz m, ucięło, ucięło nam treść.
Oblicz m. No właśnie, no to skoro ten wielomian jest podzielny przez x minus jeden, no to z twierdzenia tego tutaj właśnie Bezout my wiemy, że w od jeden równa się zero i to nam wynika z tej części. Tutaj krótkie dwie uwagi. Po pierwsze, my musimy mieć dwumian liniowy x minus jakieś a, tak? Tam nie może być dwa x, trzy x i tak dalej. To musi być sam x. No i mamy minus a, czyli jak mamy x plus jeden, no to tym naszym a jest jeden, minus jeden, a tutaj mamy x minus jeden, więc a jest jeden, tak? Czyli to zawsze będzie miejsce zerowe tego x minus a, tak? Więc gdybyśmy mieli na przykład x plus trzy drugie, no to byłoby w od minus trzy drugie, prawda? No bo tam jest x, tam by było x plus trzy drugie. No dobrze, czyli wiemy, że w od jeden równa się zero, więc sobie możemy podstawić. Czyli tak, dwa razy jeden do czwartej, dodać trzy, dodać m kwadrat razy jeden, minus cztery m razy jeden minus dwa m, to musi być równe zero. Czyli dwa dodać trzy dodać m kwadrat minus cztery m minus dwa m to jest minus sześć m, czyli m kwadrat minus sześć m dodać pięć równa się zero. Można sobie oczywiście wyliczyć tutaj deltę, można też skorzystać właśnie z rozkładu na czynniki i ja to zrobię. No i stąd sobie wyrzucimy minusik, czyli ostatecznie mamy m minus pięć razy m minus jeden równe zero, czyli m równa się pięć lub m równa się jeden. No i oczywiście to są nasze dwa rozwiązania, czyli m należy od jeden do pięciu. No i tutaj korzystaliśmy z tego twierdzenia Bezout. Jakiś Francuz, a tylko takie specyficzne nazwisko. Dla jakich wartości parametru m reszta z dzielenia wielomianu x do siedemnastej minus mx do piętnastej dodać m minus dwa x do dziesiątej, dodać dwa x, dodać m kwadrat minus dwa przez dwumian x minus jeden jest równa trzy. To jest zadanie z bodajże informatora C K E, o ile dobrze pamiętam. Informator C K E. Tam to jest moje. Rzadko trafiają się tutaj w, w serii czy na, czy na webinarach zadania z kąś, <laughs> nie moje, ale tutaj stwierdziłam, że to zadanie jest bardzo fajne. Informator warto znać. Więc pytanie, dla jakich wartości ta reszta z dzielenia przez dwumian x minus jeden równa się trzy? No to skorzystamy sobie z twierdzenia o reszcie, czyli w od x przy dzieleniu przez x minus a daje resztę r, no to wtedy i tylko wtedy, gdy w od a równa się r. Czyli w naszym przypadku to powinno być w od jeden równa się trzy, prawda? Czyli tamtą informację zamieniamy na tą informację. No dobrze, no to w takim razie mamy jeden do siedemnastej minus m razy jeden do piętnastej dodać m minus dwa razy jeden do dziesiątej dodać dwa razy jeden dodać M kwadrat minus dwa i to ma być równe trzy. Czyli jeden minus m dodać m minus dwa, dodać dwa, dodać m kwadrat minus dwa, albo od razu możemy przenieść, minus trzy równa się zero. Tu to minus plus dwa się nam skraca. Minus m plus m się nam skraca i zostaje nam m kwadrat minus... Mm, Ok, no widać więcej nie ma, czyli tylko tyle nam zostaje, czyli będzie minus i tutaj byłoby pięć plus jeden, czyli minus cztery równa się zero. Więc m kwadrat równa się cztery, czyli m równa się dwa lub m równa się minus dwa. Więc ostatecznie m należy do minus dwa, dwa takiego dwuelementowego zbioru. No dobrze, no to możemy sobie przejść do ostatniego zadania. Będzie to też zadanie mm, z jakiejś matury, nie pamiętam, który, nie wiem, dwa tysiące trzynaście, jakoś tak. C K E oczywiście. Liczba dwa jest jednym z pierwiastków wielomianu w od x. Reszta z dzielenia w od x przez dwumian x plus jeden jest równa minus dwanaście. Oblicz a i b oraz wyznacz pozostałe pierwiastki wielomianu w od x. No dobrze, my sobie tą część wyznacz pozostałe pierwiastki wielomianu w od x zostawimy, dlatego że to sobie wyznaczymy w kolejnych filmach. Tak, to będzie idealne, żeby sobie właśnie przedstawić chociażby schemat Hornera, więc to już jest zapowiedź tego, co się będzie działo w kolejnych filmach. No a teraz ym, przeczytajmy sobie ze zrozumieniem zadanie. Liczba dwa jest jednym z pierwiastków wielomianu. No to skoro ona jest jednym z pierwiastków wielomianu, no to w od dwa musi być równe zero. No a idąc dalej, my wiemy, że reszta z dzielenia w od x przez x plus jeden jest równa dwanaście. No to co to nam daje? To my wiemy, że w od minus jeden równa się minus dwanaście, prawda? I to są nasze dwie informacje. O, przeskoczyło mi. To są nasze dwie informacje, które pomogą nam znaleźć to a i b właśnie przy pomocy takiego układu równań. No dobrze, no to możemy sobie tutaj mm, zacząć i po kolei podstawiać. W od dwa równa się zero. dwa do czwartej to będzie szesnaście, dodać osiem, bo dwa do trzeciej, dodać cztery a, dodać dwa, dodać b to się równa zero i w od minus jeden to będzie jeden, minus jeden, dodać a, minus jeden, dodać b i to się równa minus dwanaście. No to ja uzyskuję cztery a dodać b i tutaj będziemy mieć dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, czyli to się równa minus dwadzieścia sześć. A tutaj będziemy mieć, to się nam skraca, a dodać b równa się, no i jak tu przeniesiemy, to będziemy mieć minus jedenaście. To mogę sobie teraz tutaj w tym Drugim równaniu przemnożyć przez minus jeden, minus a minus b równa się jedenaście i teraz skorzystać sobie z metody przeciwnych współczynników. Czyli trzy a równa się, tu się nam skraca, minus piętnaście, czyli a równa się minus pięć. To jak mam jedno, to mogę teraz podstawić do obojętnie którego, no na przykład tego tutaj równania. Czyli pięć dodać b równa się minus jedenaście, czyli b równa się minus szesnaście. No i mamy obliczyć a i b, no i mamy to a równa się minus pięć, b równa się minus szesnaście. No dobrze, bardzo dzisiaj tak króciutko, ale już w kolejnym materiale będziemy sobie opowiadać o pierwiastkach całkowitych wielomianu, o współczynnikach całkowitych i właśnie o schemacie Hornera, więc to będzie taki wstęp do tej kolejnej części tego zadania, czyli wyznaczenia pozostałych pierwiastków rzeczywistych wielomianu. Później będziemy rozmawiać o twierdzeniu o rozkładzie wielomianu i tutaj ja już teraz odsyłam Was do dwa tysiące dwudziestego trzeciego bodajże, do tamtej serii. I tam też rozmawialiśmy o tym, zresztą bardzo, bardzo jestem zadowolona właśnie z tamtego materiału, więc odsyłam Was, no i zapraszam na kolejne filmy. Oczywiście nie powiedziałam na początku o <laughs> standardowo o lajkowaniu, subskrypcji, komentowaniu i tak dalej. Na dzisiaj to tyle.